Zadaj jej to pytanie, a nigdy cię nie zapomni. Zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego niektórzy mężczyźni zostawiają po sobie niezatarte wrażenie, podczas gdy inni znikają jak szum w tle? Oto prawda. Większość facetów próbuje zdobyć kobietę komplementami, urokiem albo wyglądem. Ale to, co naprawdę otwiera jej serce, to nie to, co mówisz, żeby ją zaimponować, tylko to, co pytasz, żeby ją zrozumieć. Bo słowa mogą pochlebiać, ale ciekawość tworzy więź. Kiedy zadasz właściwe pytanie, nie zaczynasz po prostu rozmowy. Tworzysz moment. Zapraszasz ją, by zanurzyła się w emocjonalnej głębi, tam, gdzie rodzi się prawdziwe pożądanie. Zobacz, przyciąganie nie buduje się prezentami ani dobrym dniem na włosy. Rodzi się, gdy kobieta czuje się zrozumiana, bezpieczna i zauważona. I właśnie dziś pokażę Ci pięć potężnych pytań. Nie po to, żeby manipulować, ale żeby otworzyć drzwi do takiej bliskości, jakiej większość mężczyzn nigdy nie doświadczy. Zostań ze mną do końca, bo gdy nauczysz się je zadawać, już nigdy nie spojrzysz na komunikację i więź w ten sam sposób. Pytanie pierwsze. Co sprawia, że czujesz się najbardziej żywa? To nie jest błaha pogawędka. To rozmowa dusz. Kiedy to pytasz, nie chodzi o hobby. Chodzi o ten wewnętrzny ogień, który ją rozświetla od środka. Każda kobieta ma w sobie iskrę, marzenie, wspomnienie, pasję. A kiedy to z tobą dzieli, pokazuje ci swoją prawdziwą naturę. Tym pytaniem mówisz jej: nie chcę tylko wiedzieć, jak ci minął dzień. Chcę wiedzieć, co cię rozpala. To nie flirt, to fascynacja i tego się nie zapomina. Pytanie drugie. W jakich momentach czujesz się najbardziej sobą? Poczucie bezpieczeństwa to fundament każdej głębokiej relacji. Większość kobiet spędza całe życie grając rolę, próbując dopasować się do oczekiwań, masek i etykietek. Kiedy pytasz o to, dajesz jej pozwolenie, by zrzuciła zbroję, by była surowa, autentyczna, prawdziwa. Tym samym mówisz: nie musisz zdobywać mojego zainteresowania. Wystarczy, że będziesz sobą. I właśnie tam zaczyna się prawdziwa, emocjonalna intymność. Pytanie trzecie. Jakiego rodzaju miłości najbardziej potrzebujesz? Każda kobieta kocha inaczej i każda potrzebuje być kochana w inny sposób. Dla jednej to dotyk, dla innej czas, słowa, śmiech, a czasem cisza. Gdy o to pytasz, przestajesz zgadywać, a zaczynasz słuchać. Uczysz się jej emocjonalnego języka, tego sekretnego kodu, który mówi: widzę cię i chcę kochać cię tak, jak ty tego potrzebujesz. Pytanie czwarte. O czym marzysz, patrząc w przyszłość?
To pytanie wyrywa ją z chwili i przenosi do świata znaczeń. Już nie chodzi o was dwoje. Chodzi o jej wizję, nadzieję, ścieżkę, którą chce iść. Kiedy kobieta mówi o swoich marzeniach, nie zdradza tylko planów, odsłania swoje lęki, przekonania, wrażliwość. W tym momencie przestaje widzieć cię jako kolejnego faceta i zaczyna postrzegać jako kogoś, kto widzi jej przyszłość. Pytanie piąte. Którą część siebie chciałabyś, żeby ludzie bardziej dostrzegali? To trafia prosto w serce. Każda kobieta nosi w sobie coś. Siłę, czułość, kreatywność, co świat często ignoruje. Gdy o to pytasz, nie okazujesz tylko zainteresowania, dajesz jej uznanie. Mówisz, chcę zobaczyć w tobie to, czego inni nie widzą. A nic nie zbliża bardziej niż poczucie bycia naprawdę dostrzeżoną. Zapamiętaj, pożądanie nie rodzi się tylko z fizycznej atrakcji. Powstaje z emocjonalnego uznania. Nie pytaj, żeby zaimponować. Pytaj, żeby zrozumieć. Bo kiedy zadasz właściwe pytania, ona nie tylko mówi, ona się otwiera. Nie tylko dzieli się faktami, dzieli się uczuciami. I właśnie w tym tkwi różnica między byciem mężczyzną, z którym ona rozmawia, a tym, o którym nie może przestać myśleć. Jestem doktor Sally Scarllet i oglądasz kanał, w którym odkrywamy psychologię przyciągania, więzi i umysłu stojącego za pożądaniem. Pozostań ciekawy, pozostań świadomy i nigdy nie zapominaj. Sekret jej serca nie tkwi w twoich odpowiedziach, ale w twojej ciekawości.